Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj weźmiemy się za test najpotężniejszej karty dostępnej w Premier League, która od ubiegłego piątku należy do Marcusa Rashforda. Jak się okazało, nawet Tots Haalanda czy Ginola w swej najlepszej wersji ocenionej na 92 kosztują mniej więcej o 1,5 miliona monet mniej od Anglika, ale wynikać może to też z faktu, że EA od początku nadało, że tak to powiem, bardzo niską trafialność napastnikowi Manchester United, co przejawia się nie tylko jego liczbą kart dostępnych na rynku, ale także chociażby poprzez fakt, iż napisało do mnie co najmniej kilka osób mówiących, że mogą użyczyć mi konto z Totsem Haalanda do testu, a w przypadku Rashforda taką propozycję dostałem raptem od jednej osoby i to do tego z kartą dostępną na PlayStation, gdzie mam FIFA wyłącznie w języku angielskim, a sam Tots nosi szatę graficzną nagrody za FUT Champions, więc z jednej strony nie ma wątpliwości, że jest to unikat, ale z drugiej strony pojawia się też pytanie, czy ten gość jest naprawdę wart 7,5 miliona monet, czy ta cena jest po prostu tak sztucznie wygórowana, bo EA postanowiło, że to będzie rzadka karta. Obie opcje są prawdopodobne, ale my pamiętać musimy też o tym, że Rashford posiada całkiem niezłą, unikalną sylwetkę, dostał upgrade gwiazdek na totsie i oprócz 5 sztuczek posiada 4 słabszej nogi, a do tego ma teraz maksymalne tempo i 89 siły przy wzroście wynoszącym 186 cm. Więc to są takie pierwsze argumenty, które robią wrażenie. Natomiast to, co mi od razu spodobało się w napastniku Czerwonych Diabłów, to fakt, że on nieźle radzi sobie nawet w meczach rozgrywanych w gorszych warunkach sieciowych. Praktycznie nie gram w FIFA na PlayStation 5, między innymi przez to, że nie wiedzieć czemu w co drugim meczu mam tutaj delay. Kiedy ostatni raz testowałem na tej platformie toty Ronaldinho, to chociaż Brazylijczyk wymiatał w meczach rozgrywanych z poprawnym połączeniem sieciowym, to jednak opóźnienia niezwykle negatywnie wpływały na jego umiejętności. A w przypadku Rashforda, bez względu na warunki, gość pozostawał arcyłotrem, który wykonując jakieś proste triki w polu karnym typu fake shot, nie dawał się przepchnąć najpotężniejszym obrońcom, dalej zmierzał do bramki i ostatecznie oddawał strzał, który z reguły zamieniał się na gola. Jest to więc coś, czego teoretycznie nie powinno się brać pod uwagę, bo skoro mamy delay, to nie jest naturalne środowisko do gry i niby nie należy rozpatrywać takiego meczu jako przykład do czegokolwiek, natomiast fakt, że w gorszych warunkach ten Tots radził sobie wciąż znakomicie, zrobił na mnie naprawdę spore wrażenie, bo jest to coś rzadko spotykanego, co mi osobiście imponuje. Aczkolwiek przechodząc już do klasycznej oceny tej karty w poprawnych warunkach i rozpatrzenia poszczególnych umiejętności, jeśli chodzi o tempo, tutaj faktycznie trudno się do czegokolwiek przyczepić. Co prawda Anglik ma tak naprawdę 98, a nie 99 przyspieszenia, ale nie wpływa to jakoś nadzwyczajnie na jego rozkręcanie się w trakcie biegu, bo przy tak wysoko ocenionych obu tych statystykach ciężko realnie wyczuć jakieś wady.
Co do strzałów jest podobnie, gdyż znakomicie prezentują się dosłownie wszystkie uderzenia. W teorii nieco gorzej wyglądać powinny woleje, bo te notowane są na 86, jednak w samej grze zdecydowanie trudno jest to wyczuć i Rashford strzela regularnie z dystansu, z przewrotek, lekkim podbiciem, lobem itd., itd. Nawet finezje sprzed pola karnego oddawane niemalże na wprost bramki są ogromnym zagrożeniem dla bramkarza, więc w kwestii uderzeń zdecydowanie trudno jest znaleźć jakikolwiek minus, z tym, że nie jest to oczywiście karta nieomylna, ale jeśli jakieś pomyłki się już zdarzą, to występują naprawdę rzadko, co sprawia, że największym problemem, jeśli chodzi o strzały, no jest słabsza noga oceniona na 4 gwiazdki, bo mając zawodnika tak bliskiego doskonałości, chciałoby się już jednak uderzać nim absolutnie intuicyjnie. I o ile wewnątrz pola karnego ta słabsza lewa stopa spisuje się fantastycznie i wszelkie siłowe strzały po skosie niszczą wszystkich bramkarzy, tak jednak uderzyć nią mocno z dystansu albo oddać strzał finezyjny zza pola karnego, no nie będzie miało raczej większego sensu, bo w takich akcjach będzie jednak wyraźnie widać, że lewa stopa nie dorównuje prawej. No aczkolwiek kończąc na tym lekkim niedociągnięciu, kończymy także z jakimkolwiek negatywnym gadaniem o tej karcie, bo spodziewałem się, że Rashford będzie może nieco typem skrzydłowego, który w pojedynkach fizycznych będzie miał czasem problemy z rywalami na plecach, a tymczasem Anglik na murawie przypomina bardziej Ginolę, który jednym fake shotem potrafi odskoczyć od przeciwnika i nie dać mu się przy tym zahamować. A pamiętać musimy też, że ten napastnik ma 96 zwinności, 95 kontroli piłki czy 97 samego dryblingu, no i to powoduje wręcz, że nim aż chce się dryblować, kiwać i po prostu bawić, penetrując pole karne przeciwnika. A jeśli już dojdzie do sytuacji, że ten rywal jest faktycznie nieco słabszy, to bez problemu można wykonywać przy nim fikołki typu Rainbow plus strzał z woleja, bo ktoś mniej doświadczony no nie zatrzyma takiej kombinacji w wykonaniu Totsa Rashforda. Więc kiedy trzeba, tą kartą można się dosłownie powygłupiać i postrzelać jakieś śmieszne lub efektowne bramki, a gdy przyjdzie co do czego, w grze na poważnie problemy z tym strikerem ma nawet taki przepotężny Van Dijk w wersji Team of the Year. Więc prosto podsumowując, muszę przyznać, że z całej Premier League chciałem najbardziej dostać w nagrodach za fut Champions Varana, a oglądając samego Rashforda jakoś wcale o nim nie marzyłem, bo karta niby droga, ale na tym etapie to już jeden z wielu podobnie wyglądających piłkarzy, no i przecież ja mam innych napastników w klubie. No ale teraz po zagraniu i ocenieniu tego piłkarza muszę przyznać, że chociaż nie dostałem go w nagrodach za ligę weekendową, to gdybym go otrzymał, warto byłoby przebudować dla niego cały zespół, bowiem używając klasycznego słownictwa, jest to rzeźnik z absolutnego topu, za którego użyczenie mi do testu dziękuję najserdeczniej Aleksandrowi. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!